Słuchajcie, jeszcze dziś wyprowadzam się od Krzycha, pożegnalna kolacja, jest Srelie, jest Sina, jest Roberto z Australii, jest Chińczyk i jest Geozakręcona, ale się gdzieś zakręciła i jej nie widzimy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest tutaj, wpadajcie na jej kanał, link będzie pod filmem, też wywiadu udzieliłem dzisiaj.
Tak, pozdrawiam z Kambodży.
Dobra, także idziemy. Dobra, jesteśmy, wchodzimy do Chińczyka. Tu też jakieś khmerskie dziewczyny.
Where you go? You want eat some? Hello. Yeah, you want eat?
So we go upstairs.
Yeah, back back.
Dobra, idziemy zobaczyć, jak jest u góry, bo tutaj Chińczyk miał remont. Pamiętasz, to były gołe ściany, nie?
Big the table.
Okej, so we go. Eat big table.
To ładnie wygląda ta ściana, super.
Tak, tak, on niedawno zrobił remont i wcześniej tego nie miał. I też to jest taki jak Krzycha lokal, tylko że nie ma żadnych mebli, widzisz? I dzięki temu jest większy. Dobra, idziemy do góry teraz, bo tam będziemy mieli duży stół. Dobra, i tak będzie wyglądało moje pożegnanie, nie?
Okej.
Okej.
Pisana niż YouTube, no jest okej.
Interesowało, jak blogerzy zarabiają na życie.
Chiński szef i dał nam taką butelkę piwa.
Skoro oni piszą za darmo, ludzie czytają, a skąd pieniądze przychodzą do tego?
To jest piwo jakieś. Dobra. To jest piwo.
W blogingu.
Firmy ci zlecają jakieś artykuły, dostają z tego pieniądze, tam na
Krzychu, spróbuj. Ty.
Ja tak, poczekaj.
przykład ludzie ci wpłacają na Patronite'a, tam nie wiem, mam z tego jakiś tam yy,
Nie, ale to daj mi szklankę. Masz już czystą. To jest...
Czyli to, co piszesz, to jest normalnie za darmo. Idzie w sieć i
Dobra, dobra, dobra.
to jest tak.
ludzie sobie czytają, nie ma nic z tego.
Bo ja nie lubię się.
Ja z tego
Słuchajcie, i tu mamy lód i włożymy piwka.
放在这里都可以。
O.
把酒给你放进去，OK。
O, hala, się się. Jeszcze tam mamy cztery piwa.
Mhm. Miszkę, żeby dać.
OK 吗？
Na ziemię.
Na ziemię się szczepi, a to też mam rzucić na ziemię?
Tak. Tak, na ziemię i przydupnąć.
Przecież to spali płytkę.
Tak, nic nie spali. Wchodzą nam teraz sosiki.
nie wiadomo.
Wjeżdżają się mówi, tak, po, po, po twojemu.
Wjeżdżają.
妹，
No. Wiesz co?
Jemu zawsze wszystko.
Nie, inaczej.
妹，拿几个烟灰缸上来，
Wjeżdżają, to jak się stół kręci.
Adamowi zawsze wszystko wjeżdża na stół.
烟灰缸，
Tak.
谈烟谈烟灰缸，我就在这里，我让他帮我们拍一个照片，可以吗
Mamy tutaj szefów, królów. Okej, okej. Z szefem.
？OK，干杯！
Złota gwiazda.
等一下，你再帮我们录一个小视频。
A. Wchodzą nam kolejne dania.
To dziewiątego kupić sobie coś swojego.
好，摆一个 左边 那里，左边不够，再下去再拿两个，这个再拿两个。
Okej, okej.
Dole.
Mm.
Słuchajcie, wchodzi nam jeszcze makaron. To jest taki trochę z kiszoną kapustą, trochę jak po naszemu, ponieważ tutaj jest północno, z północno-wschodnich Chin i oni troszeczkę mają tego smaku naszego, bo geografia też determinuje to, co jemy. O, mamy.
Że coś jesz łyżką, tam mm. widelcem się nabiera, a łyżką jesz.
Kilimani. Namcy.
A w Indonezji
Na razie moja pożegnalna kolacja wygląda tak, ale nie martwcie się, stół będzie bardziej zastawiony. Słuchajcie, wjeżdża na słodko wieprzowina.
tam zawsze coś wjeżdża. Tak od zawsze było.
Nie, generalnie to jest tak, że u mnie wchodzi, a wjeżdża, kiedy stół się kręci. No i wjechały nam następne pierogi.
I
Na ciepło.
Niech próbują.
good this.
Good?
Woman.
To się próbuje jak Krzychu. Z sosikiem.
Historia. Dobra, wcinamy, bo wygląda pysznie.
I wjeżdża nam teraz na stół disansien, czyli ziemniaki zapiekane z papryką i bakłażanem. Tu mamy ryż, wchodzi. Stówka, już wiem, jest na barze do zapłacenia.
To mnie jeszcze nie było.
Jeszcze raz z bossem na tle jego tutaj ściany.
微信发给我，OK，OK。
Ale idziemy. Także to tu było tutaj. Słuchajcie, i po naszej kolacji jeszcze wjeżdża taka kiełbasiarnia. Jesteśmy już z powrotem w Pola Pizza, a ja czekam na busa, pakuję się i jadę na Russian Market do mojej nowej bazy. Krzychu, bardzo Ci dziękuję, było tu bardzo miło i jeszcze raz przed kamerą, teraz już do kamery, nie? Bo my już się pożegnali tak naprawdę.
Powodzenia.
Powodzenia i Tobie też tutaj i niech Ci się wiedzie. Dobra, słuchajcie, wprowadzam się tutaj i zaraz pod windę przyjedzie mi bus. Bus już jest, wszystkie rzeczy są. Dobra, słuchajcie, on musi to mi wyładować wszystko. Słuchajcie, jestem wieczorem obok mojej miejscówki. Tu są puby. Tu jest życie. Tu się dzieje. Ja tutaj sprzedałem mój piec do pizzy kiedyś też. Tutaj pizzeria jest na moim piecu chodzi. O, tutaj ten bar na moim piecu chodzi. Słuchajcie, musieliśmy wejść na górę, bo na dole nie ma miejsca. I tak to się prezentuje.
I wchodzi pizza na moim piecu robiona z Polonii. Także zapraszam. Witam dnia kolejnego. Jestem już na Russian Markecie, czyli już nie mieszkam u Krzycha. Idę teraz na jakieś zakupy, a później się będę musiał rozpakować. Do rozpakowania mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem walizek, jeszcze jakieś torby. Jeszcze coś tam nie wszystko dojechało, nie? No to chodźcie ze mną po zakupy. Jestem na dole, szukam mojego skutera. Jest. Jedziemy na zakupy. Słuchajcie, zakupy zrobione, ponad trzydzieści sześć dolków, a w sumie wszystkiego nie kupiłem, bo nie chce mi się nosić. Także jeszcze muszę kupić tę zgrzewkę sody, zgrzewkę papieru do kibla i tak dalej, i tak dalej, nie? Słuchajcie, a sklep, w którym robiłem zakupy, nazywa się Super Duper. Idę jeszcze po sodę po sąsiedzku tutaj. Jestem na mojej uliczce, idę kupić sodę, tak? Mówiłem już. Nie mieli całej zgrzewki, więc kupuję to, co mają. To znaczy mają prawie całą, nie? Ale taką już rozłożoną. Pani robi zdjęcie Heroesów, bo powiedziałem, że będę dobry klient, to będzie zamawiać, bo nie mają. A kasę fiskalną mają w takim wiadrze tutaj. Teraz zasłonili po prostu pieniądze w wiadrze. I tu już wracam do mnie.
Dobra, teraz czeka mnie rozpakowywanie rzeczy do lodówki, powkładać i tyle. Słuchajcie, słucham Radka Pyfela, Radosław Pyffel, polecam jego komentarze. A ja tymczasem sobie robię na twardo jajka. Kupiłem dwa rodzaje. Te były droższe i to sporo droższe, ale mniejsze. A te tańsze, większe, inny kolor. I zobaczę, tutaj są lokalne, te chyba też albo z importu, nie wiem. I zobaczę, jak się różnią w smaku, nie? Te małe, droższe, może są bardziej eko. To sobie zobaczcie, nie? To jest jedno i drugie kurze. Zaraz je robię na twardo, żeby sobie smak zobaczyć, nie? Słuchajcie, powiem wam, że chyba te tradycyjne jajka lepsze niż te eko lub żadnej różnicy nie ma, po prostu tamte mniejsze, droższe, no może zdrowsze, tak? A ja teraz tutaj sobie wypakowuję noże, taki komplet mam chiński, nówki, sztuki, taki do tego jest stojak, później też mam stojak do, do łyżek, różnego rodzaju łopatek, także działam. Tak jak już nieraz mówiłem, bardzo ważne narzędzie kuchni azjatyckiej, tasak. A tu taki nóż tasakowy. Słuchajcie, musiałem zejść na dół do, do biura zarządcy i akurat sobie wyszedłem jeszcze się przejść, a w następnych odcinkach wam zrobię pewnie tutaj, przejdziemy się po okolicy. Piszcie w komentarzach, czy chcecie. Zresztą nie musicie pisać, bo i tak to zrobimy. Przejdziemy się po uliczkach, pójdziemy na Russian Market. Ja jeszcze będę musiał sobie jutro jakieś większe zakupy zrobić. Na razie się wypakowuję i sprawdzam, czego mi brakuje.